Gmina Polkowice ma nową stronę internetową i nie byłoby w tym nic niezwykłego, gdyby ta stara, no właśnie, archaiczna wręcz witryna nie przypominała swoją szatą graficzną i akcesoriami początków polskiej rewolucji internetowej. Dziś mieszkańcy gminy mogą korzystać z pełni nowoczesnej strony, która, jak twierdzi jeden z jej autorów, Bartosz Starczewski, wychodzi naprzeciw oczekiwaniom jej mieszkańców, bo przecież to im będzie służyć na co dzień.
Kluczowa była opinia mieszkańców, tak? Dlatego zrobiliśmy badanie przedwdrożeniowe, w którym uczestniczyło kilkuset mieszkańców i powiedzieli się, czego tak naprawdę potrzebują na tej stronie, tak? Co jest dla nich cenne, jakie informacje chcieliby, żeby były udostępniane jak najszybciej, bo to, co jest najważniejsze, jeśli chodzi o budowanie strony, to jej użyteczność, czyli mieszkaniec, wchodząc na stronę, musi odszukać informacje w jak najkrótszym czasie. I właśnie to nam przyświecało przy budowaniu tej strony.
Na nowej witrynie możemy znaleźć wiele nowoczesnych rozwiązań. Każdy z jej użytkowników będzie mógł zgłosić problem na wirtualnej mapie, zaznaczając miejsce i rodzaj problemu. Kalendarz burmistrza czy załatwianie spraw urzędowych to tylko niektóre z nowoczesnych rozwiązań, które są oferowane. Jest ona także dostosowana do potrzeb osób niepełnosprawnych.
To jest tak naprawdę wymóg ustawowy według ustawy z 15 kwietnia tego roku, która definiuje też i określa dostępność stron administracji publicznej do użyteczności przez osoby niepełnosprawne. I tutaj też bardzo mocno skupialiśmy się na tym, żeby te osoby z określonymi niepełnosprawnościami w pełni funkcjonalności mogły korzystać z tego serwisu i mieć dostęp do tych informacji.
Aby strona była już w pełni gotowa do użycia, pozostaje trzeci etap jej realizacji. Co dokładnie przewiduje?
Zostaje nam trzeci etap do zrealizowania, co jeszcze w jakby lepszy sposób spowoduje, że ludzie będą mogli wyszukać informacje w sposób naturalny, czyli najlepszą metodą tak naprawdę też wskazaną w badaniach poprzez wyszukiwarkę. Ta wyszukiwarka będzie jednym z głównych elementów strony internetowej. Będzie uwzględniała fleksję, będzie uwzględniała jakby język mówiony. Możemy sobie wpisać tam dowolną frazę i to wszystko zostanie przeanalizowane. To też jest na tyle inteligentne rozwiązanie, że będzie samo się uczyło, czyli będzie jakby sprawdzało, jakie frazy są wpisywane, pokazywało najczęściej wybierane wyniki, ale też najczęściej okresowo, bo są takie zdarzenia, gdzie okresowo nagle dużo osób potrzebuje danej informacji i ona też będzie na to wrażliwa, czyli będzie podpowiadała te treści, które są w danym momencie najbardziej potrzebne.
Nowa strona internetowa już służy mieszkańcom gminy Polkowice, która dziś jest znacznie przyjaźniejsza i łatwiejsza w obsłudze, a co najważniejsze, jest na miarę XXI wieku, na co mieszkańcy serca Zagłębia Miedziowego z pewnością zasługują. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.